Temat drugi z tego działu to wpływ występowania surowców mineralnych na rozwój gospodarczy. Temat brzmi trudno i właściwie co będziemy w nim analizować? Wpływ surowców na gospodarkę. Jak występowanie surowców, czyli właściwie jeden z czynników przyrodniczych rozmieszczenia przemysłu, wpływa na całą gospodarkę danego kraju. I będziemy zajmować się, przypomnę Wam raczej, gdzie położone są i dlaczego w tych miejscach najważniejsze okręgi przemysłowe. I powiemy sobie właśnie o znaczeniu surowców w eksporcie i o kilku surowcach, które w eksporcie kraju mają znaczenie dominujące. Zacznę od punktu pierwszego i takiego ważnego stwierdzenia. Najważniejszym czynnikiem przyrodniczym rozwoju rolnictwa jest baza, gdzie rolnictwa? Ostatnio było o rolnictwie, przemysłu. Jest baza surowcowa. Dla przemysłu zdecydowanie, jak pomyślicie w naszym kraju, gdzie rozwinął się przemysł, to popatrzcie, widać wprost to powiązanie. Tam, gdzie mamy surowce, tam rozwijał się przemysł i tak jest wszędzie na świecie, we wszystkich dziedzinach, które Wam tu wypisałam. Tyczy się to surowców energetycznych, metali, niemetali, surowców chemicznych, ceramicznych, budowlanych. Tam, gdzie jest baza surowcowa, tam się rozwija przemysł. No i chciałabym ten punkt skończyć, ale gdzieś w tyle głowy mam jedną ważną <clears throat> działkę przemysłu i to jest przemysł high-tech. Pamiętajcie, w wysokiej technologii akurat to zdanie nie potwierdza się. W przemyśle zaawansowanej technologii to nie baza surowcowa jest najważniejszym czynnikiem, czyli do większości gałęzi przemysłu tak, poza tą najnowocześniejszą. I w drugim punkcie chcę Wam opowiedzieć o lokalizacji okręgów przemysłowych. My się o nich już uczyliśmy dużo w klasie drugiej i zacząć też od takiego ważnego stwierdzenia. W pobliżu większość okręgów przemysłowych, czyli że okręgi przemysłowe najróżniejsze, te, które właśnie bazują, czyli nie mam tutaj, popatrzcie na tej mapie technopolii, o nich nie mówimy, ale te okręgi będą występować znowu w pobliżu występowania surowców. Dlaczego tak jest? Kiedy koncentruję swój przemysł blisko surowca, to mam mniejsze koszty transportu, macie to jako uzasadnienie, i nie mamy utraty właściwości i wagi surowców. Pamiętacie, jak opowiadałam Wam o węglu brunatnym, to właśnie on podczas transportu obniża swoją kaloryczność i ulega zniszczeniu i dlatego jak mamy kopalnie odkrywkowe węgla brunatnego, to od razu obok nich mamy elektrownię. Więc z tego powodu opłaca się surowców nie transportować. I teraz przypomnijmy sobie nazwy najważniejszych okręgów przemysłowych. One się lubią pojawiać na maturze, kochani. Wstawię Wam dosłownie kilka, zaznaczę w kółeczku i proszę, żebyście je potrafili zlokalizować. Minas Gerais, Brazylia, Witwatersrand, RPA, Shaba, Zambia, Damodar w Indiach, co Wam tu jeszcze zaznaczyć, Fushun Anshan, Chiny. Dużo okręgów surowcowych oczywiście w Rosji, Zagłębie Kuźnieckie i okręg Uralski, i okręg Moskiewski, i Donbas, okręg Doniecki. Popatrzcie, jakie znaczenie obecne ma. Wojna jest w tym rejonie właściwie to właśnie też z powodu istnienia tych złóż, które znajdują się w Stanach Zjednoczonych, na przykład okręg przyjeziorny. No to zaznaczyłam te, które gdzieś tam z egzaminów maturalnych najczęściej kojarzę, że dobrze znać ich lokalizację. W punkcie trzecim chcę opowiedzieć o surowcach w kontekście elektrowni. Trochę już przed chwilą zaczęłam o tym mówić, ale napiszmy sobie proszę to stwierdzenie, że z występowaniem surowców lokalizacja okręgów wiąże się z występowaniem surowców energetycznych. I tam zatem, gdzie są surowce, tam są zlokalizowane elektrownie, źródła energii. I tak jak większość surowców mamy w Polsce południowej, tak popatrzcie, też mamy większość elektrowni w Polsce południowej. Te elektrownie, które mamy na węgiel brunatny, tak jak Bełchatów, zlokalizowane są od razu przy elektrowni. Ale wśród elektrowni na węgiel kamienny, tak jak Dolna Odra czy Kozienice, widzimy, że mamy oddalone od głównego miejsca węgla kamiennego w Polsce, czyli Śląska. Tutaj częściowo transport odbywa się rzekami, transport śródlądowy i stąd lokalizacja tych elektrowni. No ale wracając do tego rozmieszczenia elektrowni. Tam, gdzie macie elektrownie opalane na węgiel, tam znaczy, że blisko znajduje się ten surowiec. I to stwierdzenie, to powiązanie surowców z elektrowniami jest właśnie do węgla, ale pamiętajcie, że na przykład w przypadku elektrowni atomowych, no to uran z powodzeniem mogę już transportować nawet na bardzo duże odległości i nie mam takiej zasady w energetyce tutaj, bo przecież mamy kraje, które mają elektrownie atomowe, a nie mają uranu i także w drugą stronę. Także przede wszystkim tyczy się to węgla, bo w przypadku ropy naftowej, zobaczcie, możemy też mieć ropociągiem ropę naftową, nie mieć ją w kraju i mieć wtedy rafinerie zlokalizowane w dużej odległości od tego surowca. Znaczenie surowców w eksporcie krajów, mogę takie ogólne przyjąć założenie, że wykazuje tendencję spadkową, czyli gdyby to badać procentowo, uśredniając, czyli bez konkretnych przykładów krajów, to faktycznie coraz mniej w eksporcie mają znaczenie surowce. Dzieje się tak z powodu zmniejszenia znaczenia przemysłu ciężkiego, czyli kraje, które odeszły od przemysłu ciężkiego, hutnictwa, tak jak to się zdarzyło też w Polsce, faktycznie zmniejszają udział na rzecz właśnie znowu nowoczesnych technologii. Ale mamy jakby takie dwie różne gałęzie tutaj, bo tak, z jednej strony wymieniam Wam surowce, które tracą na znaczeniu i napisałam taki ciąg wydarzeń. Mam wzrost świadomości ekologicznej o nasze środowisku, więc tracą na znaczeniu te surowce, które są bardzo złe dla środowiska. Ale postęp technologiczny, wzrost komputeryzacji, elektroniki i optyki sprawiają, że surowce potrzebne do produkcji nowoczesnych urządzeń będą zyskiwać na znaczeniu, tak jak na przykład miedź i złoto. I na wykresie potwierdzam Wam produkcja węgla kamiennego w wybranych krajach Unii, wykresy w dół i mamy spadki wielkości wydobycia, zamykane kopalnie, o tym już też opowiadałam w przypadku Polski, jak i wielu innych krajów Unii Europejskiej, które, zobaczcie, kiedy dostaniecie na maturze taki wykres i będziecie mieli wskazać powody. I nieprawdą jest, że tylko kończące się surowce, ich oczywiście złoża, ich jest oczywiście coraz mniej, ale w przypadku węgla przede wszystkim względy właśnie ekologiczne. I rzecz druga, pamiętajmy, że mamy wzrost udziału energii odnawialnych, stąd też tych surowców potrzebnych jest mniej. No to chwalimy różne kraje Europy, chwalimy. Popatrzcie na ten wykres w przypadku węgla w roku 90.
Wiele krajów ten węgiel wydobywało, z niego korzystało i mamy taki spadek, spadek, spadek. U nas spadek też, ale w roku 2021 z tych krajów pozostajemy prawie że osamotnieni jako kraj bazujący na węglu, niestety. I teraz opowiem o eksporcie surowców w różnych krajach i chcę wyraźnie podzielić to zagadnienie na dwie grupy. Eksport krajów rozwijających się, takie ładnie nazywamy, czyli mówię o krajach słabo rozwiniętych, i rozwój blisko 30 krajów na świecie uzależniony jest od eksportu surowców i produktów prawie że nieznacznie przetworzonych albo nawet w ogóle nieprzetworzonych, czyli mówimy tutaj o czystych surowcach, przede wszystkim o paliwach kopalnych i rudach metali. I spójrzcie na tą tabelę. To są kraje, których udział w eksporcie surowców mineralnych jest bardzo duży. To znaczy, że taki kraj w większości bazuje właśnie na eksporcie surowców. Różne mam tu kraje, ale nie są to kraje bardzo wysoko rozwinięte, w sensie mam na myśli bardzo wysoki poziom rozwoju społecznego HDI. Raczej są to kraje wysoko lub średnio rozwinięte lub słabo rozwinięte, różnie. I to jest taka ogólna zasada, którą chcę, żebyście zapamiętali. W krajach rozwijających się eksportowane są nieprzetworzone produkty, mówiąc wprost, czyste surowce. Inaczej jest w krajach wysoko rozwiniętych, gdzie model rozwoju gospodarczego polega na przetworzeniu takich surowców. Jest z tego spory zysk. Surowce przetworzone na inne produkty dają większy dochód. Stąd kraje wysoko rozwinięte, popatrzcie, Korea, Japonia, Chiny, Czechy, Niemcy mają bardzo mały udział eksportu samych surowców, a eksportują towary wysoko przetworzone, gotowe produkty, telefony, telewizory, samochody i tak dalej. I teraz zwracam Wam uwagę na ten wykres. Popatrzcie, takie zadanie maturalne może Was spotkać. Dostaniecie strukturę towarową różnych krajów i trzeba do tej struktury dopasować kraj. I zawsze idziemy takim myśleniem. Kraj słabo rozwinięty, patrzymy, eksportuje dużo produktów rolnych. Za to kraj bardzo wysoko rozwiniętych eksportuje produkty przetworzone, technologiczne i tak dalej. I mam w środku kraj, który mogę powiedzieć, że jest krajem przemysłowym i on będzie eksportował bardzo dużo paliw. I za chwilę sobie wypiszemy te kraje, które są takim ciekawym przykładem jak Irak, że w większości swój eksport właściwie opierają na jednym surowcu.
Ten udział surowców w eksporcie w krajach jest bardzo różny i zakłada się, że jeżeli w eksporcie danego kraju udział surowców przekracza 60%, to mówi się o takim kraju, że jest to kraj zależny ekonomicznie od innych krajów i jest to obciążenie dla gospodarki tego kraju. Uzależnia je od koniunktury na rynkach światowych. Uzależnia je swój stan gospodarki od cen surowców na przykład. I gdyby wydarzyło się coś, co na moment zahamuje sprzedaż tego surowca, to gospodarka takiego kraju, kiedy bazuje na jednym elemencie, będzie bardzo zagrożona. I teraz możemy martwić się o kraje, które faktycznie mają taki tylko jeden surowiec. To nie musi być surowiec skalny, mineralny. To może być, słuchajcie, też surowiec spożywczy, rolniczy. Może być kraj bazujący na jakiejś uprawie i też właściwie ta zasada go obowiązuje. I tu Wam napisałam, że wyjątek tyczy się ropy naftowej, bo chyba bym przesadziła, gdybym powiedziała, że kraj, który dzisiaj bazuje na ropie naftowej w swoim eksporcie, jest zagrożony. No, chyba nie jest. I to jest ten jedyny przykład. I teraz wymienię Wam kilka surowców i podam przykłady naprawdę krajów, gdzie ta zależność surowców jest bardzo duża, jeśli chodzi o gospodarkę kraju. I proszę, wypiszmy sobie kraje, które bazuje gospodarka których w całości prawie że na ropie naftowej. I mam wykres. Udział surowców i produktów nieprzetworzonych w eksporcie kraju. I zaznaczam Wam Angola 100%, Irak 100% według tych danych. To jest ropa naftowa dokładnie. Bazuje kraj na surowcach i tutaj głównie ropa. Z tego zestawienia największej zależności mam ciąg dalszy ropy naftowej. Zapiszcie proszę te kraje. Czad, Nigeria i Algieria. Te kraje właśnie bazują głównie na ropie naftowej. Podpunkt B diamenty. Diamenty, których co prawda najwięcej wydobywa Rosja, ale Rosja, która ma duże bogactwa najróżniejszych złóż, ale popatrzcie na drugie miejsce. Botswana, kraj niedużej wielkości, 18% światowego wydobycia diamentów. I dla Botswany to jest 90% eksportu. Znowu kraj, który w całości opiera tą gospodarkę na surowcu, 40% udział diamentów na przykład w Lesotho i na zielono kraje posiadające złoża diamentów.
Podpunkt C złoto. Udział złota w strukturze eksportu. I chociaż znowu największym producentem złota są Chiny, Rosja, Australia, to kiedy to są takie duże kraje, to nie bazują tylko na tym. Ale na przykład dla Ghany ich udział tutaj może niewielki, stanowi 48%, Uzbekistan 37%, Sudan 30%. Absolutnie tych wartości procentowych nie musicie znać na pamięć. Tu chodzi tylko o przykłady krajów, w których gospodarka bazuje na jednym surowcu. To znalazłam jako ciekawy przykład, spodobał mi się, proszę bardzo. A na przykład w Gwinei Bissau, zaznaczyłam Wam ten kraj <clears throat> w Afryce, w eksporcie dominują głównie orzechy nerkowca i stanowią 81% całego eksportu. No to ciekawie. I jeszcze miedź. Chile dysponuje największymi na świecie złożami miedzi i eksport wynosi około 50% w strukturze tego kraju. Podobnie Demokratyczna Republika Konga, także bardzo duże znaczenie tego kraju w przypadku eksportu miedzi. No to z dzisiejszego tematu podstawa programowa i wymagania maturalne mówią tak. Uczeń zna związki między występowanie surowców a kierunki rozwoju przemysłu i struktura towarowa handlu i na kilku przykładach mam nadzieję, że dobrze to wyjaśniłam. Dziękuję.